Aspirant sztabowy Piotr Sikora, J R G jeden Sokoliki.
Proszę opisać zdarzenie i całą akcję.
Dostaliśmy informację, że pali się samochód przy ulicy Serwii. Po przyjeździe na miejsce stwierdziliśmy, że samochód jest zamknięty, pali się. Podaliśmy ten prąd wody w natarciu. Dostaliśmy się do środka samochodu, do poszkodowanego przy pomocy urządzeń hydraulicznych. Wyciągnęliśmy go i przekaza- przekazaliśmy dla pogotowia ratunkowego.
Mam nadzieję, że gapimy, nie pomagamy nam.
Akcja trwała około, myślę, gdzieś osiem minut, nie więcej. Nie miałem zegarka akurat przy ręce, ale myślę, że gdzieś tyle. Szybka była akcja, sprawna, szybko przekazana osoba dla, dla pogotowia.
Jak pan ocenia działanie służb?
Myślę, że tu kolega był wcześniej i ma.
Tak? To jak pan ocenia działanie służb?
To znaczy nie od samego początku, ale wydaje mi się, że pozytywnie.
Chodzi mi o to, jak pan ocenia działanie służb.
No, z jakimiś małymi, powiedzmy sobie, zastrzeżeniami można ocenić pozytywnie, dobrze.
A konkretnie?
To znaczy konkretnie pozytywnie czy negatywnie?
Jeżeli pan ma... Nie, no jeżeli pan mówi o zastrzeżeniach, to
Nie, tu właśnie z koleżanką żeśmy się zastanawiali, że y, policja usuwając na przykład z drogi poszkodowaną osobę, dlaczego na przykład ją tylko, że tak powiem, odstawiła na, na bok z miejsca, gdzie, gdzie ten fakt poszkodowania nastąpił, na przykład, a dlaczego nie przystąpiła bezpośrednio do udzielania pierwszej pomocy, czy, ta, czy tak jak to widzimy już na rzeczywistych akcjach, dlaczego na przykład się nie odbywało jakimiś tam, jak, jakieś tam powiedzmy przykrycia tymi termoizolacyjnymi for, tymi foliami, czy tam jeszcze, tylko ją po prostu odstawiła na bok z miejsca wypadku i czekały, czekali policjanci na służby, na służby medyczne.
Aspirant Marcin Włóczyński, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze.
proszę powiedzieć, na czym polegają działania policji w takim przypadku, jak widzieliśmy?
W takim przypadku działania policji polegają na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, niedopuszczenia osób postronnych do ewentualnego miejsca zdarzenia, jak w tym przypadku wy-, wybuch pojazdu czy wybuch jakichś elementów w pojeździe, żeby nikt więcej os-, żadna z osób więcej nie została rannych. E, Udzielić niezbędnej pomocy przedmedycznej ewentualnym poszkodowanym, zatamować krwawienia, oparzenia, osłonić te rany, żeby do jakichś infekcji się nie wdało i czekać na przyjazd fachowej pomocy medycznej, jak pogotowie, czy na przykład straż pożarna, która przejmuje dalsze czynności.
Oczywiście współdziałacie y, w czynnościach.
Współdziałamy z nimi, oni przejmują czynności przy ratowaniu ofiar, my zajmujemy się dalej tylko zabezpieczaniem miejsca, bezpieczeństwem, żeby osoby postronne nie doszły do ewentualnego zdarzenia, żeby też nie, nie uległy jakimś tam uszkodzeniom ciała.
A kto y, w takiej sytuacji, jak tutaj widzieliśmy, kto przejmuje główne dowodzenie? No bo wiadomo, musi być jakiś głównodowodzący, który zarządza y, służbami i w, to, na, w tym miejscu, w danej sytuacji jest odpowiedzialny za y, dowodzenie. Policja, straż czy straż pożarna?
Straż pożarna. Straż pożarna razem z pogotowiem medycznym, oni zajmują udzielaniem się pom- pomocy ofiarom zdarzenia. My schodzimy jakby na drugi plan w tym ratowaniu, zabezpieczamy miejsce zdarzenia, żeby nie, żeby nie rozszerzyć ewentualnych dalszych skutków jakichś ubocznych.